Zacznijmy od tego, w co jesteś ubrana, bo przepięknie, wiosennie.
A, dziękuję bardzo. So Chic, So Freak. Spódnica 7/8. To jest nowe projektantki na rynku. Mam nadzieję, że się wybiją. Bardzo się dobrze czuję w tej kreacji.
Mam wrażenie, że się czujesz bardzo swobodnie.
Bardzo swobodnie, no wspaniała spódnica, czuję się troszeczkę jak księżniczka, ale taka księżniczka, taka sexy księżniczka. <laughs>
Piękna torebka.
A dziękuję bardzo. Torebka jest parfois.
Taka jak, że tak powiem, puzdereczko, biżuteria, prawda?
Puzdereczko, biżuteria, dlatego właśnie już nie mam nic więcej. To jest troszeczkę jak korale i tak stwierdziłam, że to wystarczy.
Ale masz również piękne sandałki, to chyba kazar.
Dziękuję, kazar, o dobrze, dobrze, kazar, tak?
Na co dzień też biegasz w takich sandałkach na obcasie, czy jednak?
Jednak niestety nie, żałuję bardzo. No, bardzo zazdroszczę kobietom, które chodzą na obcasach, bo które potrafią. Ja niestety na co dzień nie potrafię. Jestem mamą zabieganą, nie ma opcji na obcasy codziennie.